Dzień dobry. Nazywam się Magdalena Olszewska-Szopa, jestem lekarzem w Klinice Hematologii Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego we Wrocławiu. Obecnie znajdujemy się przed głównym wejściem do kliniki. Zapraszam do środka. Pierwszym przystankiem na drodze pacjenta w ośrodku hematologicznym jest zwykle rejestracja poradni. To tutaj właśnie należy zgłosić się ze skierowaniem do poradni hematologicznej bądź od lekarza rodzinnego, bądź od innych specjalistów. Należy mieć ze sobą możliwie obszerną dokumentację medyczną, ponieważ może to pozwolić na znaczne przyspieszenie wizyty. Proszę też pamiętać, że przy pierwszym kontakcie z rejestracją trzeba mieć dokument potwierdzający tożsamość. W przypadku podejrzenia choroby nowotworowej lekarz rodzinny wystawia kartę D I L O, kartę diagnostyki i leczenia onkologicznego. Należy okazać ją już przy pierwszym kontakcie z personelem poradni hematologicznej, dzięki czemu rozpoczęcie diagnostyki, wszelkie procesy diagnostyczne, a w konsekwencji rozpoczęcie leczenia powinny odbyć się znacznie szybciej. Dzięki karcie D I L O pacjent zyskuje wsparcie pod postacią koordynatora D I L O, który towarzyszy mu w całym procesie diagnostycznym i leczniczym. Każdy pobyt w szpitalu, czy jednodniowy, czy stacjonarny, długoterminowy, rozpoczyna się tutaj w ruchu chorych. To tu trzeba zgłosić się, by mieć założoną historię choroby. W ramach opieki ambulatoryjnej pacjenci korzystają z poradni hematologicznej i oddziału dziennego. Znajdujemy się teraz w poradni hematologicznej. Tutaj odbywa się diagnostyka i tutaj kontynuowana jest opieka po zakończonej chemioterapii. Poradnia hematologiczna ma własny punkt zabiegowy. Również oddział dzienny ma swój własny punkt zabiegowy, w którym poza pobraniami krwi i zakładaniem wenflonów pobierany jest również szpik do różnego rodzaju badań. Jesteśmy na oddziale dziennym. Znajdujące się tutaj łóżka i fotele przeznaczone są dla pacjentów otrzymujących chemioterapię. Może ona mieć postać kroplówek, podań podskórnych oraz tabletek. Zależnie od tego, ile pacjent otrzymuje leków i jak długo trwają ewentualne wlewy, spędza w tym miejscu od kilkunastu minut do kilku godzin. Szczególnie na początku pacjenci mogą czuć się nieco zagubieni w nowej rzeczywistości szpitalnej, również w ramach oddziału dziennego. Aby im to ułatwić, opracowaliśmy poradnik dla pacjentów z oddziału dziennego, zawierający sporo praktycznych uwag na temat tego, jak się przygotować do terapii, co zabrać ze sobą na oddział dzienny, ale też zawierający dużo informacji na temat stylu życia, bo całe życie pacjenta ulega ogromnej zmianie na czas tych kilku tygodni, czasem miesięcy e, podawania chemioterapii.
W naszym ośrodku poza oddziałem dziennym znajdują się dwa odcinki stacjonarne. Trafiają tu pacjenci, którzy wymagają hospitalizacji, czyli muszą pozostać w szpitalu na kilka do kilkunastu dni, ale czas ten może się bardzo różnić, zależnie od tego, na co choruje pacjent, jaką otrzymuje terapię i w jakim jest stanie. Znajdujemy się w gabinecie lekarskim oddziału dziennego. To tutaj pacjent spotyka się ze swoim lekarzem. Typowy dzień pacjenta w oddziale dziennym zaczyna się w ruchu chorych. Następną czynnością jest oddanie krwi na badania laboratoryjne. Wywiad jest tak samo ważny jak badanie pacjenta. Lekarz musi wiedzieć o wszystkich problemach zdrowotnych, które pojawiły się od poprzedniej wizyty pacjenta u niego. Jest bardzo ważne, by powiedzieć nawet o sprawach, które wydają się pacjentowi niezwiązane z chorobą ani z leczeniem. Mogą one bowiem mieć wpływ na wybranie terapii. Na samym początku choroby, jeszcze przed leczeniem, pacjent skupia się przede wszystkim na rokowaniu, na tym, co będzie się z nim działo po zakończeniu terapii, ale bardzo szybko rozmowy z lekarzem koncentrują się na szczegółach dotyczących życia codziennego, bo to ono właśnie zmienia się diametralnie w momencie, kiedy zostanie rozpoznana choroba nowotworowa. Właściwie nie ma najbardziej typowych pytań, które pacjenci zadają swojemu lekarzowi, ponieważ rozmowy dotyczą zarówno trybu życia, dotyczącego pracy zawodowej, tego, jak pacjent funkcjonuje w domu, czy może jeździć na wakacje, a jeśli tak, to gdzie i jak, jak powinien się odżywiać. Dieta jest bardzo istotnym elementem rozmów z pacjentami, ponieważ pytań pojawia się bardzo dużo przede wszystkim w domu. Polecamy naszym pacjentom, by je wynotowywali i później poruszali w trakcie wizyty u lekarza. One niestety umykają pod wpływem stresu. Warto mieć taką notatkę, żeby później rozproszyć wszelkie wątpliwości. Jest niezmiernie ważne, żeby o wszystkich problemach, pytaniach, wątpliwościach porozmawiać z lekarzem, dlatego że pacjent poinformowany jest pacjentem przestrzegającym zaleceń i pacjentem, który może być skutecznie leczony. Nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi na dręczące wszystkich pacjentów pytania, ponieważ zarówno dieta, jak i styl życia różnią się zależnie od choroby, od terapii, a nawet od momentu terapii, w którym pacjent się znajduje. Na wizytę pacjent każdorazowo powinien zabrać ze sobą dokumentację medyczną, szczególnie tą, która pojawiła się od poprzedniej wizyty. Poza tym polecamy, żeby zabrać ze sobą jakąś lekturę, ewentualnie ulubioną poduszkę, coś do picia i lekką przekąskę. Podanie chemioterapii każdorazowo wiąże się z szeregiem rutynowych czynności, a które mogą pacjentowi, szczególnie po kilku tygodniach czy miesiącach, wydawać się bardzo nużące i niepotrzebne. My też chętnie z nich byśmy zrezygnowali, niestety są one niezbędne. Pomimo tego, że sam teren oddziału dziennego oraz gabinety zabiegowe nie są dostępne osobom towarzyszącym, zachęcamy do tego, by przyprowadzać ze sobą bliskich na spotkania z lekarzem.
Obecność bliskiej osoby pomaga skoncentrować się i uspokoić pacjentowi. Dodatkowo osoba taka lepiej zapamiętuje różne szczegóły z wizyty, co może być niezmiernie przydatne, bo choć otrzymują Państwo dokumentację medyczną papierową, to później na pewno próbują sobie odtworzyć w głowie szczegóły wizyty. Niniejsza audiowizualna wizytówka jest tylko wstępem do współpracy pacjenta z personelem medycznym. Gorąco zachęcamy do tego, żeby na bieżąco poruszać wszelkie palące kwestie, a nawet drobne wątpliwości. A teraz oddam głos specjaliście w zakresie rezonansu magnetycznego i tomografii komputerowej.
Roman Wadowski, lekarz radiolog, zajmuje się w szpitalu tomografią komputerową i rezonansem magnetycznym, czyli badaniami najczęściej wykonywanymi u pacjentów hematoonkologicznych. Mamy przed sobą tomograf komputerowy, badanie, które się wykonuje najczęściej. Aparat bardzo przyjazny dla pacjenta. Z jakiego względu? Dlatego, że jest to przestrzeń ograniczona, ale bardzo wąska. Także w trakcie badania pacjent wjeżdża do tego okola, tą częścią ciała, która jest badana, i badanie trwa bardzo krótko, od kilku do kilkunastu sekund, po czym podaje się środek kontrastowy. Środek kontrastowy podaje się strzykawką automatyczną i tutaj następuje kolejna faza badania, znów kilkunastosekundowa. Także badanie w sumie trwa yy, prawda, od minuty do kilku minut i bardzo ważną sprawą to jest przygotowanie pacjenta do badania. Chociażby z tego względu, że podawany jest środek kontrastowy, który nie jest obojętny dla organizmu. Musi on być wyeliminowany po badaniu przez nerki. W związku z tym pacjent, który przychodzi na badanie, powinien być dobrze, dobrze nawodniony, prawda? Czyli jest taka zasada, że pacjent przychodzi na czczo, czyli żołądek jest pusty, nie ma tam, prawda, pokarmów stałych, ale jest jednocześnie pacjentem, który nie unika y, picia płynów, prawda? Picie płynów jest jak najbardziej wskazane, mniej więcej do, poło-, do pół godziny przez, przed rozpoczęciem badania. I wtedy tak nawodniony pacjent lepiej znosi kontrast i ten kontrast tak samo się lepiej eliminuje z organizmu. Ważne jest w przypadku pacjentów chorych na cukrzycę, żeby Przed dzień badania odstawili tak powszechny środek leczniczy, jakim jest metformina, ponieważ ta metformina wchodzi w takie niekorzystne reakcje z podawanym środkiem kontrastowym. Także badanie jest krótkotrwałe, bezbolesne i właściwie jedyną ingerencją taką, której może się pacjent obawiać, to jest to podanie kontrastu do żyły. Ale mamy dobrze przygotowane, wyspecjalizowane pielęgniarki, które to robią w sposób szybki, bezbolesny i nie ma większych problemów z podaniem kontrastu. Jeżeli tomografia komputerowa nie jest w stanie odpowiedzieć nam, jaki jest stopień zaawansowania procesu nowotworowego, kierujemy pacjenta na rezonans magnetyczny. Rezonans magnetyczny ma swoje zalety i wady. Zaletą jest to, że pacjent nie jest poddawany działaniu promieniowania rentgenowskiego. Wa- zaletą jest również to, że obraz jest bardzo dokładny, często dokładniejszy niż w tomografii komputerowej. Ale wadą jest to, że badanie trwa długo. To już takie badanie wymaga dużej cierpliwości ze strony pacjenta. Pacjent mniej więcej przez, co najmniej przez pół godziny musi wytrzymać w pozycji leżącej badanie w tej zamkniętej przestrzeni, jaką jest tuba rezonansu magnetycznego. Ponadto w trakcie badania pojawiają się różne efekty akustyczne, a to dudnienie, a to gwizdanie, prawda? I też pacjent musi być na to przygotowany. Także ta, ten czas badania to przede wszystkim jest tak no, negatywnie odbierany przez pacjentów. Zarówno przed badaniem w rezonansie magnetycznym, jak i przed tomografią komputerową pacjent otrzymuje w rejestracji dokładne instrukcje, jak ma się do badania przygotować. Bardzo ważnym elementem tego przygotowania jest to, żeby pacjent pozostawał na czczo. Dlaczego? Dlatego, że podany kontrast, a kontrast jest podawany zarówno w tomografii komputerowej, jak i w rezonansie magnetycznym, może działać drażniąco na organizm i wywoływać odruch wymiotny. Dlatego ważne jest, żeby żołądek był pusty, żeby nie doszło do zachłyśnięcia w takiej pozycji leżącej, w jakiej przebywa pacjent w obu typach badania.
No i oczywiście to, to nawodnienie pacjenta, prawda, jest bardzo istotne, o ile się należy wstrzymać przed jedzeniem pokarmów stałych, tak jak przypominam, to płyny powinno się pić do pół godziny przed rozpoczęciem badania, bo to też łatwiej wtedy wyeliminować kontrast, łatwiej organizm sobie wtedy radzi z kontrastem, jak jest dobrze nawodniony. O ile w tomografii komputerowej możemy badać każdego pacjenta, to w rezonansie magnetycznym mamy określone przeciwwskazania. Nie można badać pacjentów, którzy posiadają rozrusznik serca, z tego względu, że może on ulec rozregulowaniu, jak i pacjent, który ma metaliczne opiłki w oku, prawda? Czyli w tym organie bardzo wrażliwym taki opiłek może ulec przemieszczeniu w polu magnetycznym, uszkodzić jakieś naczynie, prawda, czy nerw wzrokowy. Wielu pacjentów ma implanty metalowe, prawda, czy stawów biodrowych, czy stawów kolanowych. Tych pacjentów możemy badać, o ile mamy pewność, że proteza wykonana jest z metalu, który nie jest aktywny magnetycznie. I w tym celu pacjent też wypełnia przed, podczas rejestracji ankietę, na podstawie której możemy ustalić, czy określony element metalowy, który jest w organizmie człowieka, może być poddany działaniu pola magnetycznego. Tomografia komputerowa jest koniecznym badaniem do oceny stopnia zaawansowania choroby nowotworowej. To ona decyduje, łącznie z innymi badaniami klinicznymi, czy pacjent kwalifikuje się do operacji, czy do chemioterapii lub radioterapii. Jeżeli tomografia komputerowa nie jest w stanie odpowiedzieć na wszystkie drążące klinicystów pytania, wykonuje się dodatkowo rezonans magnetyczny, który jest badaniem uzupełniającym tomografię komputerową.
Przekażę teraz głos specjaliście w zakresie transplantacji.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Anna Czyż, jestem lekarzem hematologiem, transplantologiem. Znajdujemy się obecnie pod oddziałem transplantacji szpiku, a więc oddziału, w którym przeprowadzamy transplantację własnych komórek chorego, a więc autotransplantację, transplantację komórek od dawców, a więc allotransplantację. Ta metoda leczenia może zapewnić wyleczenie tym chorym, którzy nie mogliby być wyleczeni żadną inną metodą leczenia standardowego.
Aby bezpiecznie przeprowadzić transplantację komórek krwiotwórczych, musimy zapewnić chorym w oddziale transplantacji właściwe warunki pobytu. Do tych właściwych warunków pobytu należą sale jednoosobowe wyposażone we własny węzeł sanitarny. Co więcej, oddział transplantacji wyposażony jest w specjalne filtry nazywane HEPA filtrami, które usuwają z powietrza wszystkie niebezpieczne cząstki mikrobiologiczne dla chorego. Dodatkowo, ponieważ chory przebywa na salach transplantacyjnych około czterech, nawet do sześciu tygodni, pozbawiony bezpośredniego kontaktu z członkami rodziny i znajomymi, a pozostawiony opiece zespołu lekarskiego i pielęgniarskiego, wprowadziliśmy tak program autorehabilitacji chorych, który ma umożliwić powrót do pełnej sprawności chorego, który pozostaje w leczeniu, jak mówiłam, przez cztery do sześciu tygodni. Jest to program, który realizujemy ze współ-, we współpracy z Fundacją imienia Piotra Bursiewicza, ze współpracą z Akademią Wychowania Fizycznego, a także Akademią Muzyczną. Chory poddawany jest autorehabilitacji, zapisuje swoje doświadczenia w trakcie autorehabilitacji w specjalnym dzienniczku, ma udostępnione filmy, udostępniony materiał muzyczny, a fizjoterapeuci czuwają nad właściwym przebiegiem tej autorehabilitacji. To jest rzeczywiście innowacyjność, którą wprowadziliśmy niedawno we współpracy właśnie ze środowiskiem chorych, ich rodzin, a także innymi uczelniami, jak wspominałam. Co więcej, oddział ten dedykowany będzie obecnie chorym poddawanym terapii C A R T. Myślę, że słyszeli Państwo już niejedną informację na temat tak zwanej terapii komórkami modyfikowanymi genetycznie. Na czym to polega? Mamy zamiar stosować leczenie limfocytami, własnymi limfocytami chorych, które po modyfikacji genetycznej potrafią zwalczać chorobę nowotworową. Jest to przełom ostatniej dekady w leczeniu nowotworów układu chłonnego przede wszystkim. I rzeczywiście na tym samym oddziale chorzy będą mieli możliwość skorzystania z tej innowacyjnej, przełomowej terapii wspomaganej rozwojem medycyny molekularnej.
Znajdujemy się przed gabinetem kierownika naszej kliniki. Zapraszam do środka.
Nazywam się Tomasz Wróbel. Od trzydziestu lat jestem hematologiem. Hematologia to nie tylko moja praca, ale też pasja. Mam zaszczyt być też kierownikiem Katedry i Kliniki Hematologii, Nowotworów Krwi i Transplantacji Szpiku Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego we Wrocławiu. Klinika hematologii, w której pracuję, jest bardzo złożonym organizmem. Pracuje tutaj ponad dwudziestu lekarzy, kilkadziesiąt pielęgniarek, wielu pań salowych, wielu pracowników laboratoriów. Klinika ma złożoną strukturę, dlatego że mamy zarówno poradnię, mamy oddział leczenia dziennego, mamy oddział hematologiczny, ale także część transplantacyjną, dlatego że leczymy wszystkich pacjentów hematologicznych, wszystkich w tym znaczeniu, że zajmujemy się wszystkimi schorzeniami, które dotyczą krwi, szpiku kostnego czy układu chłonnego. Głównie są to oczywiście pacjenci chorzy na nowotwory.
Ta praca oczywiście niesie ze sobą wyzwania, bo hematologia nie jest łatwą dziedziną. Dlaczego? E, dlatego, że nasi pacjenci do nas wracają. Zwykle to leczenie jest rozciągnięte w czasie. Pacjenci wymagają cykli chemioterapii, czasami wielotygodniowych pobytów w szpitalu. Jest to i zaleta, i wada tej pracy. Z jednej strony pacjenci muszą się tutaj czuć jak w domu. Z drugiej strony my, jako pracownicy, musimy starać się i chcemy nawiązywać z nimi relacje, ale czasami dla nas jest to też trudne, dlatego że jeśli leczenie nie przynosi spodziewanych efektów, my to przeżywamy tak samo jak pacjenci i ich rodziny. Też nie jest nam łatwo, dlatego staramy się wykorzystać jak najlepiej te narzędzia, które mamy, a w tej chwili hematologia jest dziedziną, która rozwija się bardzo szybko. Wchodzi wiele nowych terapii, nie jest to już klasyczna chemioterapia, która powstała siedemdziesiąt lat temu. Dzisiaj stosujemy terapie celowane, przeciwciała monoklonalne, zmodyfikowane genetycznie limfocyty, e, drobne cząsteczki modyfikujące zaburzenia genetyczne w chorobach nowotworowych. To wszystko wymaga oczywiście bardzo rozbudowanego zaplecza laboratoryjnego i to zaplecze na szczęście tutaj mamy i zaangażowanych pracowników, którzy te badania wykonują nam szybko i bardzo dokładnie, ale też lekarzy, którzy śledzą najnowsze osiągnięcia w tej dziedzinie po to, żebyśmy mogli je wprowadzać w leczeniu naszych chorych. Tak więc jakby w naszej pracy spotykamy się, są, spotykają się dwa elementy. Najnowocześniejsza technologia, osiągnięcia biologii molekularnej, genetyki, ale z drugiej strony człowiek, pacjent, który przychodzi ze swoimi emocjami, ze swoim stresem, z rodziną, z całym swoim życiem. I musimy znaleźć równowagę między właśnie tą, tą efektywnością, skutecznością leczenia, a jednocześnie tym, tym ludzkim ciepłem, które jest również potrzebne, aby to leczenie było skuteczne. Ponieważ nawet najlepsze tabletki czy najlepsze leki nie pomogą, jeśli nie będzie zaufania między pacjentem a lekarzem, między personelem medycznym, mówiąc szerzej, bo to dotyczy tak samo pielęgniarek, pań salowych, jak i każdego. Stąd moją rolą jest, aby pacjenci w tej klinice odnajdowali się jak najlepiej. To oczywiście nie zawsze się udaje. Przyznaję to, że nie zawsze stajemy na wysokości zadania, dlatego że borykamy się też z wieloma problemami. Problemami związanymi z infrastrukturą, ze starym budynkiem szpitala, z różnymi brakami, ale też z niedoborem personelu, z brakami lekarzy, pielęgniarek. Często koledzy pracują nawet ponad siły po to, żeby żadnego pacjenta nie odesłać z kwitkiem, żeby planowane leczenie było podane na czas. Jak wygląda nasza praca? Zaczynamy wcześnie. Wielu z nas zaczyna pracę już o siódmej. Koledzy w leczeniu jednodniowym, koledzy w poradni zaczynają pracę bardzo wcześnie. Zaczynamy również wizytami na oddziałach, tam gdzie leżą pacjenci hospitalizowani. Konsylia to jest bardzo element naszej, ważny element naszej pracy. Dyskusje, rozmowy, analiza zarówno nowych pacjentów, jak i pacjentów, u których na przykład doszło do wznowy choroby, jaką opcję terapeutyczną wybrać. Konsylium to spotkanie lekarzy, które ma na celu wybranie najlepszej opcji terapeutycznej dla chorego. W hematoonkologii takie spotkania odbywają się z udziałem głównie lekarzy hematologów. Czasami korzystamy również z pomocy lekarzy innych specjalności, radioterapeutów, radiologów, chirurgów, czy takich specjalistów, którzy w danej sytuacji są potrzebni. Dlaczego w ogóle potrzebne jest konsylium? Współczesna wiedza, wiedza medyczna rozwija się tak szybko, że niemożliwe jest, aby jeden lekarz był w stanie opanować wiedzę w każdym obszarze terapeutycznym. Nawet w samej hematologii, która uchodzi za dosyć wąską dziedzinę medycyny, mamy lekarzy, którzy specjalizują się w leczeniu białaczek, mamy lekarzy, którzy specjalizują się w leczeniu szpiczaka plazmocytowego, a innych, którzy zajmują się leczeniem chłoniaków. Dlatego tak ważne jest, żeby przedyskutować wszystkie możliwe opcje terapeutyczne, aby wybrać naj-, tą najlepszą dla konkretnego pacjenta. Stąd te konsylia odgrywają bardzo istotną rolę i zwykle odbywają się w dużych ośrodkach, gdzie jest wielu specjalistów z danej dziedziny, którzy mogą, specjalistów, nie tylko specjalistów, ale osób, które mają też doświadczenie w danej dziedzinie, po to, żeby w trakcie dyskusji wybrać tą ścieżkę, którą jesteśmy przekonani, że dla naszego pacjenta będzie najlepsza. W naszym ośrodku o wynikach konsyliów zwykle informuje lekarz prowadzący. Oczywiście jesteśmy otwarci na spotkania z pacjentami i zarówno ja, jak i moi współpracownicy w przypadku pytań umawiamy się z pacjentami, spotykamy się, ponieważ wiadomo, że dla pacjenta jest to trudna sytuacja, kiedy dowiaduje się o rozpoznaniu choroby nowotworowej, otrzymuje informacje o leczeniu, na pewno rodzi się wiele pytań. Na te pytania i wyniki konsylium zwykle odpowiada lekarz prowadzący, ale jeśli te odpowiedzi są niewystarczające, czy pacjent ma potrzebę rozmowy z innymi członkami zespołu, oczywiście jesteśmy na to bardzo otwarci, dlatego że zależy nam na współpracy chorego. Tak jak konsylium jest wynikiem współpracy wielu lekarzy, tak i leczenie nowotworów hematologicznych jest wynikiem współpracy lekarza i pacjenta. Pacjent, żeby współpracował, musi rozumieć, jaki jest cel terapii, jakich narzędzi musimy używać. To leczenie nie jest łatwe, ono często wiąże się z licznymi działami, działaniami niepożądanymi, z różnymi problemami nawet natury logistycznej, przyjazdami do szpitala, do oddziału dziennego czy do poradni. Dlatego jest bardzo istotne, żeby pacjent rozumiał, jaki jest plan, jaki jest cel leczenia, czego może się spodziewać. Dlatego informacja dla chorego jest tutaj kluczowa.
Prowadzimy też liczne badania kliniczne z najnowszymi cząsteczkami, właśnie po to, żeby pacjenci, którzy są w trudnej sytuacji, u których choroba nawróciła, jest, choro- jest chorobą oporną, u takich, u których standardowo nie mamy już żadnych opcji, wtedy proponujemy im też udział w badaniach klinicznych, co jest niezwykle korzystne zarówno dla pacjentów, jak i dla nauki, ponieważ bez badań klinicznych nie ma postępu. Oprócz tego jesteśmy też szpitalem uniwersyteckim. Ważnym elementem naszej pracy są studenci. Za chwilę przyjdą całe liczne grupy młodych adeptów medycyny, których chcemy kształcić tak najlepiej, jak umiemy. Więc ten element jest również dla nas bardzo istotny. No i wreszcie praca naukowa, ponieważ wielu naszych pracowników, wielu pracowników kliniki, lekarzy jest również badaczami, prowadzi swoje projekty, projekty naukowe właśnie po to, żeby ta hematologia również w Polsce rozwijała się jak najbardziej dynamicznie. Pacjent hematologiczny, zwykle pacjent z, z nowotworem układu krwiotwórczego, z chłoniakiem, z białaczką, ze szpiczakiem, no, kiedy dowiaduje się o swoim rozpoznaniu, oczywiście jest to dla niego bardzo trudna sytuacja i to jest, to jest oczywiste. Najczęstsze pytania, e, oczywiście no, pacjent obawia się o swoje życie, rodzina obawia się też o, o, o swojego bliskiego. Więc pytania takie najważniejsze to są te, które dotyczą skuteczności leczenia, szans na wyleczenie bądź na przedłużenie życia. Pacjenci pytają, jakie możliwości oferuje współczesna medycyna, co my tu im możemy zaproponować i która z tych opcji jest najlepsza. Ale oczywiście bierzemy pod uwagę też wiele różnych innych rzeczy, takich jak stan biologiczny pacjenta. Pacjent się obawia, czy ja wytrzymam tą chemioterapię, czy ja wytrzymam to leczenie, czy ono nie jest dla mnie zbyt silne, jakie będą działania niepożądane, jak to wpłynie na moje życie. Oczywiście w tak krótkiej wypowiedzi trudno jest e, e, zmieścić wszystkie pytania, które, które pacjenci zadają, ale można sobie wyobrazić, jeśli spada na nas gwałtownie informacja o chorobie nowotworowej, to całe, nowotworowej, to całe nasze życie staje do góry nogami. Życie zawodowe, życie rodzinne. E, I bardzo często jest, że pacjenci zwracają się wtedy do lekarza jako do takiej osoby zaufania, w której mogą się zwierzyć ze swoich problemów, czy nawet no, zapytać o radę. My nie zawsze znajdujemy proste odpowiedzi, jesteśmy tylko ludźmi, ale rzeczywiście ten największy i najbardziej istotny problem, jaki wydaje mi się przy, przy pierwszym takim kontakcie, to jest, czy ja mam szansę z tego wyjść, czy ja mam szansę się wyleczyć, czy jak długo będę żył, czy ja jestem w stanie, nie wiem, doczekać, aż moje dzieci będą dorosłe. Jest, jest wiele takich sytuacji i myślę, że no właśnie ten aspekt jest chyba taki najistotniejszy. W odpowiedzi na te pytania dotyczące skuteczności leczenia bardzo często jesteśmy w stanie dać Informacje, które są informacjami pozytywnymi, dobrymi, ponieważ wyniki leczenia nowotworów hematologicznych poprawiają się z każdym rokiem. Mogę podać jako przykład. W przypadkach przewlekłej białaczki szpikowej, kiedy zaczynałem swoją pracę jako hematolog, prze-, przeciętny czas przeżycia pacjenta wynosił około trzy lata. Dzisiaj pacjenci z rozpoznaniem przewlekłej białaczki szpikowej żyją tak samo jak normalni ludzie. Biorą leki, zażywają tabletki, ale choroba jest pod kontrolą i nie mają żadnych większych ograniczeń w porównaniu do pac-, do osób zdrowych, bez tej choroby. Kiedyś pacjenci ze szpiczakiem plazmocytowym, z rozpoznaniem szpiczaka plazmocytowego, e, średnio żyli około trzy lata. Dzisiaj, mimo że jest to choroba nieuleczalna, staje się to chorobą przewlekłą. Czas przeżycia wydłuża się kilkukrotnie, także to oczywiście powoduje, że mamy tych pacjentów coraz więcej, ponieważ nie zawsze jesteśmy w stanie wszystkich chorych wyleczyć, ale możemy w istotny sposób przedłużyć im życie. W przypadku chłoniaków nieziarniczych siedemdziesiąt procent pacjentów jest wyleczonych za pomocą chemioterapii, chemioimmunoterapii pierwszej linii. Transplantologia dzisiaj, transplantację szpiku wykonujemy nawet u pacjentów siedemdziesięcioletnich, co kiedyś było nie do pomyślenia. Więc postęp w tej dziedzinie jest ogromny. W przypadku chłoniaka Hodgkina wyleczalność sięga dziewięćdziesięciu procent, więc bardzo wielu naszym pacjentom jesteśmy w stanie pomóc. Oczywiście to jest bardzo istotne, żeby oni trafiali do nas wcześniej, żeby rozpoznania były postawione na odpowiednio wczesnym etapie, żeby wynik histopatologiczny był właściwy. To oczywiście wszystko wpływa później na skuteczność tej terapii, ale konkluzja jest taka, że postęp w hematologii jest ogromny i niestety nie wszystkim, a chcielibyśmy wszystkim pomóc, ale w większości pacjentów jesteśmy w stanie pomóc.